Rośnie zapotrzebowanie na rynek używanych paneli fotowoltaicznych. Dzisiaj na świecie instaluje się już około stu pięćdziesięciu gigawatów nowych mocy w panelach słonecznych i wraz z tym trendem będzie rosło też zapotrzebowanie na albo utylizację tych paneli, albo nadanie im drugiego życia. Dzisiaj ten rynek jest szacowany na zaledwie pół gigawata rocznie. Tyle paneli się przetwarza. Na szczęście w blisko dziewięćdziesięciu pięciu procentach istniejące panele fotowoltaiczne można przetworzyć, można odzyskać z nich cenne surowce, takie jak choćby miedź, całe szkło, też aluminium, które, na bazie którego buduje się dzisiaj panele i instalacje. Natomiast już widać też zapotrzebowanie na wykorzystanie tych paneli, które są wymieniane w bogatszych krajach na nowsze, bardziej wydajne modele. Te słabsze zapewne będą trafiać jeszcze na kolejne lata do biedniejszych krajów Afryki czy, czy Azji. Myślę, że w Polsce też znajdzie się zapotrzebowanie całkiem spore na, na przetwarzanie czy nadawanie drugiego życia panelom, które na przykład z Europy Zachodniej będą do nas spływać, częściowo dobre, wymagające niewielkich napraw, więc przypuszczam, że w Polsce także ten rynek będzie się silnie rozwijać i to może być biznes. Są już pierwsze firmy, które zajmują się przenoszeniem starych paneli, bo pojawiają nam się już na przykład usługi związane z windykacją należności i odzyskiwaniem pieniędzy za długi właśnie w postaci kilkuletnich instalacji fotowoltaicznych, które można naprawić, czy, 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 czy nawet tylko sprawdzić, czy wciąż jest wystarczająco dobra i sprzedać na rynku wtórnym. Pamiętajmy bowiem, że panele fotowoltaiczne są projektowane zwykle na około dwadzieścia pięć lat życia, ale te pierwsze instalowane jeszcze w latach osiemdziesiątych w Szwajcarii do dzisiaj działają, więc mają już ponad czterdziestoletnią historię pracy. Można się zatem spodziewać, że produkowane, instalowane dzisiaj panele fotowoltaiczne będą z nami jeszcze też w drugiej połowie tego wieku.